Cześć Wam. Dzisiaj z krótkim opóźnieniem, ale w końcu jest Grand Theft Auto pięć na PlayStation cztery. Najpierw oczywiście Wam pokażę właśnie tutaj taki dodatek jest przy oryginalnych grach z folią w przypadku PlayStation, to chyba było od PlayStation dwa bodajże, że pojawiał się taki pasek do zrywania i on również potwierdzał to, że gra jest oryginalnie pakowana, czego nie ma właśnie w przypadku Xboxa. No i dobra, no zerwiłem po prostu tą folię. Tutaj oczywiście jeszcze taka jest naklejka, to jest Cenegi. No ale po prostu tutaj tak właśnie fajne zdejmowanie jest, nie trzeba niczego przecinać, wystarczy to pociągnąć i folia właśnie schodzi. No i już mamy zdjętą folię. Dobra. Gra oczywiście miała swoją premierę osiemnastego listopada dwa tysiące czternastego roku, jak to ma w przypadku miejsce z Xboxem One. Jako że niektórzy z Was pewnie nie widzieli pudełka od Xboxa One ani mojego filmiku, więc postaram się właśnie opisać wszystko jak najdokładniej znów. Oczywiście mamy tutaj logo PlayStation cztery u góry. Pudełko w przypadku PlayStation cztery jest nie, koloru niebieskiego, nie tak jak to miało miejsce w przypadku Xboxa One, gdzie pudełko jest zielone. No i na okładce znajdujemy wszystko to samo co w przypadku Xboxa One, czyli na pierwszym planie mamy Buzzarda, tutaj mamy Michaela w masce gazowej, prawdopodobnie przed napadem na Jubilera. Tutaj mamy Franklina wraz z łupem na motocyklu, również chyba z tej samej misji, z tego co kojarzę. Kolejną osobą jest właśnie Kate Upton, amerykańska modelka, wraz z podróbą iPhone'a, czyli e, po prostu e, podróba iPhone'a, która nazywa się iFruit. E, Kate Upton, dlaczego, dlaczego w ogóle to jest Kate Upton? No po prostu z tego co wyczytałem, e, jest to najprawdopodobniej najbardziej podobna osoba do tego artworka, który właśnie się znajduje na tej okładce, a artwork ten nazywa się Beach Waiter. E, kolejną osobą jest e, właśnie Trevor ze snajperką. Tutaj mamy Michaela na Sea-Sharku. Kolejną postacią, znaczy postacią właściwie to zwierzęciem jest Chop. Chop jest psem Franklina, a w sumie to bardziej Lamara, ale później Lamar mu go oddaje. Mamy osiemnastkę od Peggy. Kolejną postacią jest właśnie Franklin, jedna z trzech głównych postaci. Oraz na końcu znajduje się O B dziewięć F, czyli takie rzeczywiste e, Audi R osiem. Tutaj mamy oczywiście logo Rockstara. Tak się prezentuje od góry, z boku. Proszę bardzo, jest to wersja C U S A zero zero czterysta jedenaście. Tył prezentuje się w ten sposób.
No i mamy oczywiście opis w języku polskim, kilka screenów. E, tutaj właśnie się dowiedziałem dzięki jednemu użytkownikowi pod, e, pod filmikiem po prostu z Xboxem One, że jest to Dodo. Tutaj oczywiście na tle Los Santos, trzy główne postacie, czyli Fra- Franklin, e, Michael i Trevor. Tutaj mamy Michaela nurkującego oraz tutaj prawdopodobnie, z tego co widzę, Trevor uciekający przed policją. No i tutaj właśnie unowocześnienia. Wprowadza wiele graficznych i technicznych usprawnień, dzięki którym świat gry robi jeszcze większe wrażenie. No i oczywiście informacja o tym, że można przenieść swoje postacie ze starych konsol na nowe do Grand Theft Auto Online. A z takich moich właśnie dostrzeżeń, no to przede wszystkim wszyscy wiedzą, że jedyna, znaczy największa zmiana w przypadku Grand Theft Auto na nowe konsole to jest po prostu widok z pierwszej osoby. Do tego doszło parę tam dodatków, jak na przykład to, że można być kotem yy, przy, dzięki Franklinowi, czy też mewą. No i takie, myślę, że większość, kto się interesuje tematem, wie o tym. A jeśli nie, to odsyłam do filmików innych użytkowników, którzy właśnie pokazują to. No i tutaj mamy informację o tym, że zawiera Grand Theft Auto Online. E, informacja o tym, że potrzebny jest jeden gracz, liczba graczy w sieci dwu, od dwóch do trzydziestu i oczywiście, że wymagana jest subskrypcja PlayStation Plus, gdyż na PlayStation cztery już nie mamy darmowego grania przez sieć. E, co najmniej pięćdziesiąt pięć gigabajtów wolnej pamięci na dysku, no sporo. Funkcja wibracji DualShock cztery, wyjście wideo H D siedemset dwadzieścia p, tysiąc osiemdziesiąt i i tysiąc osiemdziesiąt p oraz obsługa gry zdalnej na PlayStation Vita. Kolejną, tutaj mamy oznaczenie PEGI i dlaczego właśnie gra dostała osiemnastkę, czyli przemoc, wulgarny język oraz online. Logo Rockstar North, Rockstar Games, G T A, G T A Online. Tutaj mamy Natural Motion Technology, czyli tak zwany wcześniej silnik Euphoria z G T A cztery. Polski, angielski język, jaki znajduje się w grze. Tutaj mamy opisy. Mamy oznaczenie, że jest to na płycie Blu-ray, Gryne Punkt, Dolby Digital, PlayStation Network oraz oczywiście kod kreskowy pięćdziesiąt, czyli Wielka Brytania.
A co znajdziemy w środku? No,
To samo co i na Xboxie One. Tyle, że pierwszą różnicą już jest właśnie to, że płyta znajduje się po prawej stronie, nie tak jak to miało miejsce na Xboxie One, gdzie płyta znajduje się po lewej stronie. Proszę bardzo. Mamy oczywiście logo PlayStation cztery, osiemnastki, od, B, od PEGI i od niemieckiego odpowiednika, Dolby Digital, płyta Blu-ray, Rockstar Games. Tutaj właśnie na tle możemy zobaczyć już logo Vinewood na wzgórzu. Kolejną rzeczą jest krótka instrukcja obsługi. Jest ona krótsza niż w wersjach z PlayStation trzy oraz Xboxa trzysta sześćdziesiąt.
Reklama Grand Theft Auto Online. Mapa, która jest identyczna jak w przypadku Xboxa trzysta sześćdziesiąt i P S trzy. Zdjęcia znajdziecie pod opisem filmu. I tutaj odbierz w grze swój jeden milion dolarów. pięćset tysięcy oczywiście Grand Theft Auto pięć, czyli singlu, i pięćset tysięcy w Grand Theft Auto Online. Drugiej strony Wam nie pokażę, gdyż właśnie znajduje się tam kod aktywacyjny wraz z kodem Q R.
Więc był to unboxing.
Unboxing Grand Theft Auto pięć w edycji na PlayStation cztery. Jeśli podobał Ci się ten filmik, nie zapomnij subskrybować mojego kanału oraz zapraszam na mój fa-, fanpage na Facebooku, gdzie znajdziecie więcej takich filmów oraz będziecie na bieżąco. Pozdrawiam.